Nigdy nie myślałyśmy, że dotarcie do tego etapu będzie właśnie takie. Szykujemy się, wybieramy ładne ubrania, wychodzimy z domu, a jednak coś nie pasuje. Nie chodzi o to, że wyglądałyśmy źle, ale czujemy się przygaszone, odłączone od własnego wizerunku i w ciszy zaczynamy wierzyć, że to kwestia wieku albo że to już nie ma znaczenia. Ale to nie jest kwestia braku pieniędzy czy gustu. Chodzi o niewidzialne detale, których nikt nas nie nauczył dostrzegać. Carolina Herrera zawsze to powtarzała. Elegancji nie da się kupić. Dzisiaj pokażę Ci 5 błędów, które mogą gasić naszą elegancję po 60 roku życia i jak ją odzyskać, nie wydając więcej. Zostań do końca, ponieważ ostatni punkt nie ma nic wspólnego z ubraniami, a zmienia wszystko. Rozdział 1. Ubrania, które nie prowadzą dialogu z Twoim obecnym ciałem. Nie budzimy się pewnego dnia z innym ciałem, ale z ciałem, które wymaga innych rzeczy. Zmienia się sposób, w jaki siedzimy, jak chodzimy, jak oddychamy w ubraniach. Problem pojawia się, gdy nadal ubieramy się tak, jakby nic się nie zmieniło, oczekując, że ubrania wykonają tę samą pracę co wcześniej. A kiedy tego nie robią, myślimy, że to nasza wina, ale tak nie jest. Jednym z detali, które najbardziej gaszą elegancję po 60-ce, jest noszenie ubrań, które nie prowadzą dialogu z obecnym ciałem. To nie kwestia rozmiaru, to kwestia relacji. Zbyt sztywne ubrania, które uciskają, wrzynają się lub kompresują obszary, które teraz potrzebują delikatności, lub przeciwnie, ubrania nadmiernie luźne, bez struktury, które całkowicie zamazują sylwetkę i przekazują wizualne zmęczenie. W obu skrajnościach wizerunek traci harmonię. Często mylimy tu elegancję z kontrolą. Wierzymy, że im bardziej obcisłe ubranie, tym bardziej zadbane będziemy wyglądać, a dzieje się odwrotnie. Ubrania, które walczą z ciałem, generują napięcie wizualne. To napięcie jest wyczuwalne nawet zanim przeanalizujemy całość. Widać je w postawie, w sposobie chodzenia, w ciągłej potrzebie poprawiania ubrania. Carolina Herrera zawsze wspierała czyste linie i proporcje, ponieważ prawdziwa elegancja nie rodzi się z zmuszania ciała, ale z towarzyszenia mu. Istnieje też błąd przeciwny, ukrywanie się. Duże ubrania, bezkształtne, bez intencji, wybrane, by niczego nie zaznaczać. Ale ukrywanie to nie to samo, co porządkowanie. Dojrzała elegancja nie polega na znikaniu, ale na znalezieniu równowagi. Kiedy ubranie dobrze leży, ciało się relaksuje, ramiona opadają, postawa prostuje się bez wysiłku, a prezencja natychmiast się zmienia. Punkt środkowy to prawdziwy luksus. Ubrania, które nie uciskają, ale też nie pływają bez sensu. Tkaniny z lekką strukturą, kroje, które podążają za sylwetką, nie opinając jej. Szwy, które szanują naturalny ruch. Kiedy ubranie ci towarzyszy, przestaje być protagonistą, zapominasz o nim i to jest jasny znak, że działa.
I tu pojawia się najważniejsza zmiana perspektywy. Ciało nie jest w błędzie. To wybór jest błędny. To nie twoja sylwetka generuje dyskomfort. To niewłaściwe ubranie, które próbuje spełnić funkcję, która do niego nie należy. Kiedy ubrania prowadzą z tobą dialog, coś zmienia się w środku. Poruszasz się spokojniej, siedzisz inaczej, rozpoznajesz siebie. Nie starasz się wyglądać młodo, wyglądasz spójnie, a ta spójność jest jedną z najcichszych i najpotężniejszych form elegancji. Rozdział 2. Tkaniny i wykończenia, które gaszą elegancję. Kolejny detal jest na widoku, a jednak prawie nikt go nie widzi. To coś, co często przeoczamy, ponieważ nie rzuca się w oczy na pierwszy rzut oka, ale ma ogromny wpływ na to, jak postrzegany jest nasz wizerunek, tkaniny i wykończenia. Po 60 roku życia ten detal staje się jeszcze ważniejszy, ponieważ oko staje się bardziej wrażliwe na wizualny nieporządek i nie chodzi o luksus czy marki, ale o dbałość i spokój. Zmęczona tkanina przekazuje zmęczenie. Nawet jeśli ubranie ma piękny fason, jeśli tkanina jest przygaszona bez struktury lub bez życia, wizerunek traci siłę. Tkaniny, które wyglądają na zużyte, łatwo się gniotą lub nie odzyskują kształtu, komunikują zaniedbanie, nawet gdy całość jest dobrze przemyślana. Z kolei tkanina, która dobrze się układa, ma odpowiednią gramaturę i przyjemną fakturę, wnosi cichą sofistykację bez wysiłku. Innym delikatnym punktem są sztuczne połyski. Zbyt satynowe tkaniny o plastikowym połysku lub syntetycznym wykończeniu mają tendencję do wyostrzania wizerunku i zmniejszania jego elegancji. Światło nie odbija się w przyjemny sposób i kończy się na podkreślaniu obszarów, które wolałybyśmy stonować. Matowe tkaniny z naturalnym i dyskretnym połyskiem są znacznie bardziej twarzowe i przekazują wizualny spokój. Układanie się materiału, dlatego opad, jest kluczowe. Są ubrania, które już wisząc na wieszaku pokazują, że coś jest nie tak. Krzywo wiszą, kleją się do ciała lub tworzą przypadkowe fałdy. To słabe układanie się nie jest winą ciała, lecz tkaniny lub kroju. Dobra tkanina towarzyszy ruchowi, płynie, porządkuje, zła tkanina walczy, gniecie się, deformuje i kradnie prezencję. Źle umiejscowione przetarcia również grają przeciwko nam. Odbarwienia na udach, wyraźne zagniecenia, wymuszone efekty zużycia kierują wzrok dokładnie tam, gdzie nie chcemy uwagi. Nie chodzi o to, że są zakazane, ale po pewnym etapie mają tendencję bardziej odejmować niż dodawać. Wizualna czystość zawsze komunikuje więcej elegancji niż sztuczność. A potem są hałaśliwe detale, grube szwy, ciężkie zamki, niepotrzebne ozdoby, silne kontrasty. To małe elementy, które przerywają odbiór całości. Ważna zmiana perspektywy.
Ubranie nie jest brzydkie, jest źle skonstruowane lub źle dobrane do tego momentu życia. Mikroobjawienie jest takie. Dwa pozornie identyczne ubrania mogą komunikować zupełnie sprzeczne wiadomości. Jedno przekazuje porządek i spokój, drugie hałas i zmęczenie. Różnica tkwi w tkaninie i wykończeniach. Rozdział 3. Niewidzialna baza, struktura i wsparcie. To detal, którego prawie nigdy nie widać, ale który podtrzymuje wszystko. To niewidzialna baza, na której opiera się każda stylizacja. I kiedy zawodzi, nawet najpiękniejsze ubrania tracą siłę. Po 60 roku życia ta baza staje się jeszcze ważniejsza, ponieważ ciało wymaga wsparcia, porządku i prawdziwego komfortu. Nie chodzi o korygowanie czegokolwiek, chodzi o troskę. Ubrania zewnętrzne zawsze reagują na to, co nosimy pod spodem. Kiedy baza nie współgra, pojawiają się niepotrzebne ślady. Kroje, które źle leżą, niewygodne prześwity lub fałdy, których nie powinno tam być. I wtedy myślimy, że ubranie nas niekorzystnie przedstawia, podczas gdy w rzeczywistości problem leży głębiej. Niewłaściwa baza gasi elegancję, nawet jeśli nie wiemy dlaczego. Brak struktury jest jednym z wielkich cichych wrogów. Biustonosze, które nie podtrzymują, bielizna, która się zwija, szwy, które się odznaczają lub zbyt cienkie tkaniny. Tworzą wizualny nieporządek, który przenosi się na zewnątrz. Ubrania tracą swój fason, ciało wygląda na mniej zdefiniowane, a postawa cierpi. Wszystko wydaje się mniej zadbane, nawet jeśli zestaw jest poprawny. Zmiana perspektywy nie jest kwestią korygowania czy ukrywania ciała. To kwestia odpoczynku dla ciała. Kiedy baza dobrze wspiera, ciało się relaksuje. Nie musisz się ciągle poprawiać. Nie ma napięcia w ramionach. Nie ma sztywności w postawie, a ten relaks jest zauważalny. Prezencja zmienia się bez wysiłku. Dobrze dobrana baza działa jak niewidzialna rama. Porządkuje, wygładza i pozwala ubraniom zewnętrznym wykonywać swoją pracę. Ubrania lepiej się układają, linie stają się czystsze, a wizerunek zyskuje spójność. Nagle wszystko wydaje się prostsze, mniej wysiłku na wierzchu, więcej spokoju w całości i to właśnie jest elegancja. Często szukamy skomplikowanych rozwiązań, gdy odpowiedź tkwi w podstawach. Dopasowanie bazy zmienia nie tylko to, jak wyglądamy, ale także to, jak czujemy się w ubraniach. A kiedy ciało czuje się wspierane, pewność siebie pojawia się naturalnie. Rozdział 4. Nadmiar intencji. To punkt, w którym często, nie zdając sobie z tego sprawy, przekraczamy bardzo cienką linię. Linię nadmiaru intencji. Nie mówimy o złym guście, mówimy o pragnieniu zbytniego wystylizowania wizerunku, jakby każda część garderoby musiała coś udowadniać. I po 60 roku życia ten dodatkowy wysiłek ma tendencję do grania przeciwko nam. Nadmiar intencji pojawia się, gdy używamy zbyt wielu dodatków, zbyt wielu ozdób lub zbyt wielu warstw z myślą, by wyglądać bardziej elegancko. Duże naszyjniki obok wiszących kolczyków, gwiazdorskie torebki przy bogatych ubraniach, silne wzory łączone ze sobą. Każdy element z osobna może być piękny, ale razem generują wizualny szum. Oko nie odpoczywa, a wizerunek traci klarowność. Powszechne mylenie pojęć, wierzenie, że więcej znaczy lepiej, że dodawanie detali podnosi jakość zestawu. Dzieje się odwrotnie. Kiedy wszystko chce się wyróżnić, nic tego nie robi. Dojrzała elegancja nie musi niczego wyjaśniać. Nie musi się podkreślać. Jest wyczuwalna w spokoju, w powściągliwości i spójności całości. Carolina Herrera wyrażała to bardzo jasno przez lata. Elegancja ma znacznie więcej wspólnego z tym, co odejmujemy, niż z tym, co dodajemy. Umiejętność zatrzymania się jest formą estetycznej mądrości. Wybranie jednego punktu zainteresowania i pozwolenie reszcie towarzyszyć, zamiast konkurować. Nadmierne dekorowanie pojawia się zazwyczaj, gdy nie jesteśmy pewne, co chcemy przekazać. I to nie jest osobisty błąd, to normalny etap. Ale wizualnie nadmiar komunikuje niepewność, nie dlatego, że jest zły, ale dlatego, że przekazuje wysiłek, a prawdziwa elegancja nigdy nie potrzebuje wysiłku. Świadoma rezygnacja z czegoś jest aktem wyrafinowania. Zdjęcie jednego dodatku przed wyjściem, uproszczenie kombinacji, pozwolenie ubraniu oddychać bez dodawania kolejnych warstw. Ten mały gest całkowicie zmienia odbiór całości. Wizerunek staje się jaśniejszy, bardziej wypoczęty, pewniejszy. Mikroobjawienie. Elegancja nie sumuje, ona oczyszcza. Nie chodzi o posiadanie mniej, ale o lepsze wybieranie. Kiedy kobieta wie, co odrzucić, jej prezencja staje się silniejsza. Nie dlatego, że przyciąga uwagę, ale dlatego, że przekazuje kontrolę i spokój. W tym punkcie wiele kobiet odkrywa, że nie muszą kupować niczego nowego. Muszą spojrzeć na to, co już mają, innymi oczami, zapytać siebie, co wnosi każdy element i co jest zbędne. Ta wizualna czystość porządkuje również wnętrze. Rozdział 5. Wizerunek, postawa i prezencja. To detal, który przecina wszystkie poprzednie i który często jest prawdziwym punktem zwrotnym między wizerunkiem zadbanym a wizerunkiem silnym. Postawa i prezencja nie mają nic wspólnego z modą czy trendami. Mają związek z tym, jak zamieszkujemy nasze ciało. Ponieważ ubrania nie utrzymują się same, utrzymuje je ciało, które je nosi. Po 60.
Po 60 roku życia postawa naturalnie się zmienia. Ramiona mają tendencję do zamykania się, głowa do wysuwania się do przodu, ciało trochę się kurczy, niemal jako nieświadomy gest ochrony. I ten mały gest ma ogromny wpływ na wizerunek. Nawet najbardziej eleganckie ubrania tracą siłę, jeśli ciało, które je nosi, wydaje się prosić o pozwolenie na bycie tam. Nie mówimy tu o chodzeniu prosto jak na rozkaz, czy o sztywnych korektach. Mówimy o prezencji, o tym, jak się poruszamy, jak wchodzimy do pomieszczenia, jak się zatrzymujemy. Spokojna, otwarta i naturalna postawa przekazuje godność bez wysiłku i to jest wyczuwalne, zanim jeszcze ktoś zauważy, co mamy na sobie. Ruch również komunikuje. Chodzenie ze spokojem, pewnymi krokami, bez pośpiechu czy sztywności, całkowicie zmienia odbiór całości. Ubrania układają się inaczej, gdy ciało nie jest napięte. Tkaniny lepiej opadają, linie się porządkują, a wizerunek staje się spójny. To nie jest coś, o czym myślisz, to coś, co czujesz. Często wydaje nam się, że potrzebujemy więcej ubrań, więcej zewnętrznej struktury, więcej pielęgnacji, a zapominamy, że ciało jest główną strukturą. Kiedy ciało trzyma się z szacunkiem, ubrania mu towarzyszą. Kiedy ciało się kurczy, ubrania tracą sens. Nie dlatego, że są niewłaściwe, ale dlatego, że nie mają na czym się oprzeć. Ważne wyjaśnienie. Nie chodzi o to, by czuć się dobrze, żeby dobrze wyglądać. Chodzi o spójność, o zrównanie tego, jak się czujemy, z tym, jak się prezentujemy. Wizerunek jest przedłużeniem szacunku do samej siebie, a nie kostiumem. Spokojna prezencja nie szuka uwagi. Nie musi niczego udowadniać. Widać ją w sposobie bycia, patrzenia, zajmowania przestrzeni bez jej naruszania czy ukrywania się. To spokojna, cicha siła, która nie zależy od idealnego ciała czy idealnych ubrań. Najgłębsze mikroobjawienie. Nie chodzi o to, by siebie widzieć, ale by siebie wspierać. Kiedy wspierasz siebie ze spokojem, godnością i świadomością, cała reszta porządkuje się sama. Ubrania przestają być wysiłkiem, a stają się sojusznikiem. I to jest być może najbardziej dojrzała i elegancka forma prezencji. Zakończenie. Być może słuchając tego filmu, zdałaś sobie sprawę z czegoś ważnego. Nie chodziło tylko o ubrania, tkaniny czy dodatki. Chodziło o małe rozłączenia, które z czasem zgasiły sposób, w jaki na siebie patrzymy. To nie były błędy. To były decyzje podjęte ze zmęczenia, pośpiechu lub przyzwyczajenia. I to zmienia wszystko. Kiedy przestajemy prowadzić dialog z naszym ciałem, kiedy nie zwracamy uwagi na bazę, kiedy zbytnio przeładowujemy stylizację lub kiedy kurczymy się, nie zauważając tego, Nie popełniamy błędu. Przechodzimy przez etap, którego nikt nie nauczył nas zamieszkiwać z jasnością. Dlatego ta droga nie polega na naprawianiu, ale na ponownym połączeniu, na wybieraniu na nowo z bardziej świadomego i łagodniejszego miejsca. Wybieranie ze spójnością oznacza w gruncie rzeczy wybieranie siebie. Wybieranie ubrań, które towarzyszą, tkanin, które dają odpocząć spojrzeniu, wizerunku, który nie wymaga ciągłego wysiłku, ale także tego, jak się poruszamy, jak się trzymamy i jak zajmujemy przestrzeń. Dojrzała elegancja nie jest celem zewnętrznym, jest wewnętrzną konsekwencją. Być może dzisiaj nie zmienisz całej swojej garderoby. Nie ma takiej potrzeby. Czasami wystarczy zmienić spojrzenie, odjąć zamiast dodać, posłuchać, czego ciało potrzebuje teraz, a nie czego potrzebowało 20 lat temu. Kiedy to się dzieje, coś się porządkuje, nie tylko na zewnątrz, ale i w środku. Zdanie lustro dla ciebie. Nie ubierasz się, by inni cię oglądali. Ubierasz się, by rozpoznać samą siebie. Jeśli ten film zrezonował z tobą, jeśli poczułaś, że mówi o tobie lub o momencie, przez który przechodzisz, chętnie przeczytam twój komentarz. Zapraszam cię do zostawienia lajka, zasubskrybowania kanału i podzielenia się tym filmem z tą przyjaciółką, która również zasługuje na to, by znów błyszczeć.